Minecraft, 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 Minecraft. Jest to nagrywanie. O.
Kopać to.
Witajcie widzowie, z tej strony taka Superherolka i witam was w kolejnym odcinku na Badlanda.
Ja też. Ja też. Ja też. Ja też.
Nie, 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 nie. Witam was w kolejnym odcinku na Badlanda i dzisiaj, co mamy w parach?
Ratunku. Jestem fajna.
Dokończyć naszą pułapkę. Naszą pułapkę.
Kończymy. Nie wiem, czy się uda.
Tak, zostawcie sobie łapeczki do góry, żeby było więcej takich czadowych odcinków z budowania. Chociaż mnie to za bardzo nie kręci, ale może niektóre osoby z was będzie tak kręciło. I co ty tam spaliłeś?
Ale co cię nie kręci?
No budowanie ogólnie nie lubię, bo ja wolę walki, wiesz.
Dobra, i mnie to ogólnie ten.
Czy ja mam jakieś łóżko?
Mam tylko jeden stack, dwa staki.
Tata, oddaj mi moje łóżko, to co masz w ręce.
Tak? Dobra.
Bo ja nie mam łóżka. Gdzie ty jesteś?
Ja też nie mam.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
W kopalni kamienia.
A. Gdzie masz? A. Łóżko, thank you. Jeszcze sobie coś do żarcia wziąć. No i co widzowie, idziemy do naszej tradycji, a tata tego, że mamy tamtą bazę, tamtą, popatrz, tamtą.
Jaki teraz? No.
I tam jest taki obraz, którego ja na każdy odcinek zamieniam. I za każdym razem jest coś innego. Po prostu jest taka ciekawość, co będzie, no. Słyszałam zombiaka. Kurczę, tak, a. Siekierka. Nie mam siekierki, to mieczyk.
Gdzie jesteś?
W tej bazie. Pod wodą słyszę.
Topię znowu.
Kurczę, może. Zombie harczy, pływanie.
Ja tu jeszcze muszę jeden stack kamieni dorobić.
No kurczę.
Nie jest to zbyt ciekawe.
Dajcie mi mój obraz. Dobra. Taki patrz, jaki ładny creeperek. On sobie zaraz creeperek nie zaatakował, ale ładny, prawda?
Który masz poziom?
17. Napiszę byle co. Dobra. Nie, no to gdzieś w powierzchni. Na bank. No ale czyż ten obraz nie jest piękny?
Zaraz będę szedł na górę.
Gdzie? Czekajcie.
Tylko łóżko mi się
E? Ale mocno, poczekajcie. Tam? Z wody.
Dobra, wiatr.
Z wody. Zombie haczy tam. Ej, ale beka, ale jaja. Ja mam, ale ja za to nie mam w ogóle ani jednej siekierki. A, to ale...
Tylko mam. Czerwony kwiat.
A ja ta dużo patyczków. O jacie. Ten zombiak był dziwny. No, na moich napisach mi to pokazywało. Widzowie mogą to potwierdzić. Zapeczko do góry. Halo? O! O, kopalnia jakaś. Tata, gdzie ty tak mi uciekasz? Ja też miałam, bo nie ukradaj mi ale masywne. Co to? A gdzie teraz ta jesteś?
Idę do tej naszej bazy podniebnej.
Chyba podwodnej, czy znaczy nadziemnej. Na wysokościach. To jest pułapka śmierci. Ja się utopiłam. Jeśli nie oglądaliście tego odcinka, to oczywiście zajrzyjcie. Czy nie wiem, czy jeszcze w ogóle wrzucił nasz U_kasz.
Chodzisz też?
Tak. Ej, no ten zombie był bardzo... A co? Ej, ja ci tam wyprzedziłam.
Mogę
Nie, ja nie mam bobelków w ogóle. A właśnie, czemu ja tak szybko? Ła! Tak, ja pływałam! Nie! Spadam, spadam! Ła! Spadam, spadam! Do góry, do góry. To teraz spokojnie, opanujesz. Opanujesz sytuację. I teraz po drabinkach. Ła! Ja z mieczykiem. Może.
Może nie, bo były.
Czy coś jest?
Dobra, mam tutaj netherrack. Zrób. Dobra. Pochodni mam.
Ho, ho, ho! Piu, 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 piu.
Ile mam pochodni? 50, dobra.
Prawda?
To wystarczy.
Ja mam 37. Teraz idziemy tam na górę?
Nie wiem, mogę się pochwalić.
Co, coś...
Nie.
Ha. Co się stało? Siema. Co się stało? Co się stało?
Chcę pochodnię jakąś założę.
Hello. Aaaa!
Dobra, i teraz tak, tutaj.
Patrz na moje czadowe... Może lepiej zamknijmy tą klapę. Żeby ktoś nie spadł. Skaczę! Skaczę!
Ty masz ogólnie łóżko przy sobie?
Tak.
Masz?
Tak.
O kurczę, ja sobie nie wziąłem.
Oj, oj, oj.
A mam jakieś tutaj pajęczyny? Nie.
Okej, ja dzisiaj używam tylko patyków. A czy ja mam? I ja nie mam żadnych pajęczyn, nie mam żadnej wełny, więc przykro.
Ogólnie tutaj. Dobra. Tu już tak ogólnie zachodzi, tak? Słońce.
Tak, a ja już świruję.
To co, ja tylko po to wyszedłem, żeby zejść, tak?
Najwyraźniej.
What you need? To nie.
To co teraz złazimy? Złazimy? A to może tylko ty byś teraz szedł.
No. Czekaj, bo tutaj trzeba zalać, dobra. Tutaj trzeba te klapy teraz dać. Aha.
No kurczę.
Klapy.
A to?
Klapy.
Też wysoko, popatrzcie.
Klapy.
To i tak? To i tak. Hop, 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 hop.
Dobra, ja tutaj muszę
Coś to? Halo? To, co to był za dźwięk?
tutaj zrobić.
Patrzcie! Co to? Halo, powrót do gry. Ła! Widzę swoją głowę. Co się stało? To robisz mi bazę?
Nie.
A moje łóżko?
I taką tymczasową robię farmę wody.
O Boże, to za szybko. Bo to jest ustawiam punkt odradzania.
Dobra.
A teraz szybko, teraz złaź. Bo się boję. Ja śpię.